Chcecie taką bułeczkę na śniadanie lub na kolację? Dawajcie suba, kciuczka i lecimy dalej do odcinka. Cześć kochani, to wasza kondoliza Januszowa, jak kto woli. Słuchajcie, chciałabym dzisiaj was uprzedzić, bo mieszkamy na ostatnim piętrze i mamy w domu burzę w nocniku. Cały czas będzie słychać ten szum, na pewno go słyszycie. I za to bardzo przepraszamy.
No właśnie w tej chwili kamerzysty słyszycie i tą burzę.
Tak. <laughs> Bo słuchajcie, dzisiaj chcę pokazać coś fajnego, na przykład na kolację. Ale najpierw też może być.
A na śniadanko może być? <laughs>
Ale najpierw zachęcam nowych o subskrypcję, dzwoneczki, kciuczki. To dla was jedno kliknięcie, a dla nas bardzo dużo. Moi drodzy, tak.
Pamiętajcie.
Potrzebne nam są do tych, to są bułeczki z pierzynką. Bułki, takie dosyć duże wzięłam. Ser tarty, jajeczka,
Szczypiorek.
szczypiorek, <laughs> zacięłam się, zawiesiłam się. Szczypiorek, pieprz, sól, robot i pojemnik.
I dobre chęci do pracy, kondoliza.
<laughs> Tak, a więc co, zaczynamy. Bułeczki ścinamy sobie górę. Jedną bułeczkę sobie tu wykrawamy, wykroimy i wybieramy sobie środek z tej bułki, żeby sobie tam zrobić takie gniazdeczko. I teraz na chwilę się rozstaniemy. Jak ja przygotuję wszystkie trzy bułki, to się pokażę. Tak wyglądają nasze bułeczki, miseczki. <laughs> I teraz do miseczek naszych bułeczek układamy sobie tarty ser.
O, ale już jest zagadka, będziemy wiedzieli, co będziemy z nimi robić, bo jest w blaszce, tak?
No, tak jakby. <laughs> Układamy sobie ser, ale musimy tutaj pamiętać o miejscu jeszcze dla jednej rzeczy. <laughs> Zaraz zobaczycie. Tak, o proszę bardzo. Za dużo nie, zostanie nam do podżerania. Serek sobie troszkę udepczemy, bo tak jak mówiłam, musi być miejsce dla jajeczek. Czyli nasze jajka rozbijamy i oddzielamy białko od żółtka i nie mam do czego wlać. Dobra, wlejemy sobie tu. Białko sobie ubijemy. Tak.
Może nie będziemy trzymać widzów na wizji, co?
Tak, kochani, to białko ubijemy i wtedy ja się znowu pokażę. <clears throat> A więc teraz mamy białko i musimy z dodatkiem niewielkiej ilości soli ubić je na sztywną pianę.
W momencie, kiedy ubijemy, znowu się zobaczymy. Piana gotowa, sztywna, zobaczcie. <laughs> Teraz do naszej bułeczki wkładamy sobie pianę. Kochani, ja na razie pokażę tylko jedną bułeczkę, jak to robię, a później resztę znowu się ukryje. Bo ja się... Albo nie, dobra, nie chcesz to nie. I tu musimy sobie łyżką zrobić <clears throat> takie korytko na żółtko.
A, wygadałaś sekret, co będziesz później robić. Szkoda.
No wygadałam. Czasami trzeba widzów przygotować do tego, co robię. Wolałabym dać, poczekaj, wolałabym dać więcej tej, ale ona nie chce się odczepić.
No tak, no tak. Za sztywną ją zrobiłaś.
O, za sztywna, tak. Dobra. I tą pianę teraz robimy jeszcze raz dołek, żeby nam się tutaj zmieściło. O. I kolejne bułeczki jak zrobię, wtedy się pokażę. W takiej postaci bułeczki wkładamy do piekarnika, który wcześniej, pamiętajcie, że musi być nagrzany 180 stopni. Wstawiam na 3 minuty.
To co, widzimy się po 3 minutkach.
Tak, widzimy się po 3 minutach. Pierzynka nam się już zrobiła, zobaczcie. I teraz te dziurki, które szykowałam, musimy pamiętać, żeby jajeczko, żółtko, żeby nam nie pękło, bo ono wtedy ładnie wskoczy sobie tutaj, o. Tak, i kolejne, jeszcze trochę białka zostało, ale to nic.
Ale burza cały czas u nas jest.
O, jedno pękło, ale trudno, ono już siedzi w tej dziurce, to już niech siedzi, niech se pęka, wszystko robi co chce. I dalej wstawiamy na... Ła, gorące.
<laughs>
Dalej wstawiamy do piekarnika. Piekarnika nie wyłączałam. <clears throat> Na 4 minuty teraz.
To co, widzimy się po 4 minutach.
Tak. Bułeczki są gotowe. Z pierzynką, tak.
Pierzynkę mają.
I teraz, kochani, na te jajeczka dajemy sobie szczypiorku, ale można sobie dać jakiś sos, jak ktoś chce. Odrobinkę szczypiorku na każde jajeczko. O. Można to sobie posolić, jak kto woli. Posolone było właściwie białko, więc jeżeli ktoś lubi mało soli, nie musi solić. No i cóż, bon appetit! Zapraszam, abyście takie bułeczki sobie zrobili na kolację lub na śniadanie. Dziękuję za uwagę.